To, co wydarzyło się w Stanach Zjednoczonych, jest prawdziwie surrealistyczne. Polityk o niejednoznacznych poglądach miał otrzymać nagrodę od archidiecezji chicagowskiej, ale opór katolików wstrzymał przyznanie nagrody, co doprowadziło do jej cofnięcia. A gdy to się działo, sam papież Leon XIV opowiedział się po stronie polityka. Wielu dziś zadaje sobie pytanie, czy nadal mamy do czynienia z katolicyzmem, czy z nową religią? Bądźcie czujni, bo wkrótce opowiemy wam wszystko. 30 września kardynał Blase Cupich, arcybiskup Chicago, wydał oświadczenie, w którym ogłosił, że senator Richard Durbin nie będzie już otrzymywał w listopadzie archidiecezjalnego wyróżnienia Keep Hope Alive. Senator przedstawił tę decyzję jako swój osobisty wybór i, jak donoszą źródła, odmówił przyjęcia nagrody, kładąc w ten sposób kres kontrowersjom i narastającemu niezadowoleniu. Cupich wyraził ubolewanie, mówiąc, że jest smutny z powodu takiego rozwoju sytuacji, ale jednocześnie oświadczył, że szanuje decyzję Durbin, wyraźnie podkreślając, że okoliczności nie pozwalają na alternatywy bez dalszych zakłóceń. Wiadomość ta szybko obiegła najważniejsze gazety katolickie, wskazując, że sprawa nie dotyczy wyłącznie symbolicznej nagrody, ale coraz bardziej złożonych relacji między hierarchią kościelną a niektórymi prominentnymi osobistościami politycznymi. Wyróżnienie, jakim archidiecezja Chicago chciała obdarzyć Richarda Durbina, miało być wyrazem wdzięczności za jego stałe zaangażowanie w reformę polityki imigracyjnej oraz za wsparcie udzielane imigrantom. W oświadczeniu kardynała Cupicha zalety te wskazano jako prawdziwy powód wyboru, wyjątkowy wkład w epoce naznaczonej podziałami i zamknięciami. Celem było zwrócenie uwagi na ścieżkę służby publicznej, która, przynajmniej w tej dziedzinie, była uważana za godną uznania przed całą wspólnotą katolicką. Jednak sam fakt przyznania takiej nagrody tak kontrowersyjnej postaci politycznej natychmiast wywołał negatywne reakcje. To, co powinno być wyrazem uznania dla gościnności i solidarności społecznej, zamieniło się w pole bitwy. Nazwisko senatora wywołało szerszą debatę, która wstrząsnęła wiernymi i przyciągnęła uwagę przywódców Kościoła. Krytyka szybko się pojawiła. Od momentu, gdy wieść o nagrodzie rozeszła się, kilku amerykańskich pastorów publicznie wyraziło swój sprzeciw, otwarcie mówiąc o ryzyku skandalu dla wiernych z powodu przychylnego stanowiska polityka wobec praktyk anty-life.
Jednym z najbardziej zagorzałych głosów był biskup Thomas Paprocki z diecezji Springfield, który już kilkakrotnie zwracał uwagę na polityczne zachowanie Durbin. Podobną linię obrali inni biskupi, podkreślając, że pewne zaszczyty mogą sprawiać wrażenie, że Kościół bagatelizuje kwestie o charakterze moralnym, co wywołuje zamieszanie wśród wiernych. Ta wewnętrzna presja, w połączeniu z powszechnym niezadowoleniem wśród praktykujących katolików, jasno pokazała, że przyznanie uznania spowoduje rozłam, który będzie trudny do załagodzenia. W tej napiętej atmosferze wycofanie się senatora nie wydawało się dobrowolną rezygnacją, lecz raczej jedynym sposobem, aby przynajmniej częściowo stłumić falę protestów. Kardynał Cupich, choć przyznał, że sytuacja jest delikatna, nie wycofał się w najmniejszym stopniu ze swojej pierwotnej decyzji. W swoim oświadczeniu wyjaśnił, że jest zasmucony odmową senatora, ale powtórzył, że decyzja o przyznaniu nagrody została podjęta właśnie po to, aby docenić konkretne zaangażowanie na rzecz imigrantów, kwestię, którą uważa za pilną i niezbędną. Dodał, że wspólnota katolicka nie może sobie pozwolić na podziały, które mogłyby zagrozić jej ewangelicznemu świadectwu, sugerując, że wewnętrzna krytyka grozi podważeniem jedności Kościoła. Innymi słowy, Cupich stanowczo bronił słuszności powodów, które skłoniły go do chęci przyznania Durbin nagrody, przekształcając w ten sposób swoje stanowisko w akt oporu w obliczu protestu, w który zaangażowała się znaczna część amerykańskiego świata katolickiego. Interwencja papieża Leona XIV dodała sprawie element destrukcyjny. W rozmowie z dziennikarzami papież otwarcie bronił swojej decyzji o docenieniu kariery politycznej Richarda Durbin, stwierdzając, że aby ocenić męża stanu, należy wziąć pod uwagę całokształt pracy wykonanej przez niego w ciągu ponad 40 lat służby w Senacie. Leon XIV przyznał, że istnieją złożone kwestie etyczne, których nie można ignorować, ale zasugerował, że osąd nie powinien być ograniczony do jednego obszaru, ale powinien uwzględniać całą karierę senatora i jego zmagania społeczne. Słowa te zaskoczyły nie tylko opinię publiczną, ale i samego Durbina i faktycznie wywołały jeszcze bardziej ożywioną debatę w Kościele między tymi, którzy widzą w interwencji papieża oznakę otwartości, a tymi, którzy uważają ją za krok niejednoznaczny i potencjalnie dezorientujący. Następnego dnia, po słowach papieża, Richard Durbin udzielił wywiadu, w którym nie krył zdziwienia tym, co się wydarzyło.
W rozmowie z kamerami NBC News powiedział, że poczuł się przytłoczony wsparciem, jakie otrzymał od papieża Leona XIV, dodając, że był zszokowany skalą kontrowersji, jakie wywołała ta historia. Senator mówił o nieoczekiwanym i znaczącym momencie swojej kariery, niemal nie do wiary, że sam papież stanął w jego obronie. Jego słowa potwierdziły, że afera, daleka od zwykłego lokalnego incydentu, przerodziła się w sprawę o zasięgu międzynarodowym, przyciągając uwagę mediów i pogłębiając poczucie podziałów wśród amerykańskich katolików. Istota kontrowersji leży właśnie w widocznym konflikcie między spójnością doktrynalną a bardziej inkluzywnym podejściem duszpasterskim, które, jak się wydaje, chcą faworyzować niektórzy przywódcy kościelni. Z jednej strony liczni wierni i biskupi podkreślają, że oddawanie czci politykom, którzy popierają stanowiska antyżyciowe, może jedynie wywołać skandal i zamieszanie, podważając wiarygodność samego Kościoła. Z drugiej strony coraz popularniejsza staje się idea, że zaangażowanie społeczne polityka, obrona najsłabszych i długa kariera instytucjonalna mogą być uznane za godne uznania, bez względu na najpoważniejsze sprzeczności. To napięcie, dalekie od bycia szczegółem, uwypukla pęknięcie, które przebiega przez cały organizm kościelny. Podczas gdy niektórzy duchowni i świeccy domagają się stanowczości i jasności, inni domagają się dialogu, zrozumienia i uznania cząstkowych zasług. Skutkiem tego jest podzielony Kościół, w którym każda decyzja tego typu grozi przekształceniem się w przypadek symboliczny, który będzie miał głębokie reperkusje. Jeśli moralność stanie się stronnicza i względna, jeśli zasady nie będą już obowiązywać powszechnie, lecz ulegną zmianie w zależności od dogodności danej chwili, wówczas nie będziemy mogli już mówić o katolicyzmie. To, co pozostało, wygląda raczej na nowy humanizm, oparty na adaptacji i kompromisie, w którym prawda ustępuje miejsca dyplomacji. To jest sedno sprawy, nie stracona nagroda, ale pytanie, czy Kościół chce nadal chronić swoją tożsamość, czy też rozpuścić ją w niejasnym dyskursie, który ostatecznie straci znaczenie. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.